Widzowie, witajcie, a ja wr- wróciłam właśnie z pracy i chcę Wam pokazać po drodze, zrobiłam zakupy w E D C. Słuchajcie, taką, y, taką tańszym odpowiednikiem firmy w E D C jest Gut und Günstig, czyli dobre i tanie. I kupiłam stąd kefir, taki kefirek. Yy, a to tak Wam pokażę. <coughs> Dobra, usiądę sobie tutaj na moje krzesełeczko. Jest piękna, przepiękna pogoda. I zaraz zobaczę, co tutaj będzie widać. No jest. Tu kupiłam mięsko, wołowinę, ale taką od rzeźnika. Troszeczkę, ile tej wołowiny jest? Mm, niecałe pół kilo i kosztowało niecałe pięć pięćdziesiąt, pięć euro pięćdziesiąt. Kupiłam serek taki lepszy, Goudę. I ta Gouda kosztuje prawie sześć euro. Cena jest tutaj taka, to jest Gouda Jung. Gouda Jung. Ten serek jest drogi, on chyba kosztuje, nie wiem, prawie trzy, a może i cztery euro. <laughs> Wiem, że jest bardzo drogi, ale ja ten serek uwielbiam, uwielbiam serek. Natkę pietruszki, bo to jest źródło witaminy C. Kupiłam też takie serki w plasterkach, bo sobie do pracy bierzemy szybko, żeby już nie kroić tego. Ten jemy na kolację, bo kroimy sobie w kawałki z pomidorkami koktajlowymi. Takie pomidorki kupiłam. I tutaj jeszcze kupiłam szprotki. Szproteczki. Lubicie szprotki? Ja czasami, w ogóle lubię, ale czasami je kupuję. Takie wędzone szprotki, bo u nas w E D C mamy, ale słuchajcie, takie słońce jest, zaraz wam, zaraz wam pokażę, że muszę włożyć okulary. Bez okularów to tu nie ma szansy. Zobaczcie, przepiękna pogoda, jeśli chodzi o słońce. Jeśli o, <laughs> ja sobie rowerkiem, bo jeszcze pracuję na starym miejscu, ale już, już niebawem będziemy, je, przenosimy się do ogromnej kliniki. No dobrze, a co do tych szprotek, to powiem Wam, że to też jest źródło, wiecie, kwasów nienasyconych, źródło tych kwasów omega. No i właśnie uważam, że od czasu do czasu ryby trzeba jeść, ale parę szprotek tam yy, uwielbiam. Tylko nie lubię tak dużo tego kupować, bo one nie jest niezbyt dobre. Już teraz mogę zdjąć te okulary. Niezbyt dobry mają smak, słuchajcie. A ja tutaj ubrana jestem na sportowo, zobaczcie, na sportowo, bo ja jeszcze sobie jadę zaraz zrobić sobie ze dwa, może trzy kółka, no oczywiście rowerem, po naszym, po czym? Po naszym e, jeziorku, wokół naszego jeziorka. Coś Wam miałam jeszcze powiedzieć, ale Niech się zastanowię. W ogóle no przepięknie jest. Wiecie co, tak tyle się dzieje. Niby nie mamy jakichś takich dużych wyjazdów, ale słuchajcie, to wszystko jest dla mnie takie trochę za chaotyczne, dlatego dom jest pusty, mąż przychodzi dopiero dzisiaj, o której on przyjdzie? O piętnastej podejrzewam, Folker wróci dzisiaj. O Jezus, jaki ptaszek sobie usiadł, widzicie go? Tam. O, tam, tam, tam usiadł ptak. Ale fajnie. Aha, chciałam wam powiedzieć, że mamy bardzo mroźne nocki, takie minus osiem. Natomiast w dzień najpierw jest jeden, no ale na słoneczku jest, na słońcu jest dużo więcej. Wiecie, jeszcze jak tutaj stanę sobie przy tej białej części mojego domu, no to w ogóle, wiecie, białe ściąga słońce, prawda? Dlatego w Grecji te wszystkie domki też yy, bielą, żeby odbijało słońce od białego. To znaczy od białego niby odbija słońce, ale mimo wszystko no jest cieplutko. Cieplutko jest. Na tarasiku w ogóle jest bardzo ciepło u nas. No, także na razie. A coś tu miałam wam powiedzieć, że mm, teraz tylko będzie tak, że właśnie jest tak mroźno. Jeszcze chyba dzisiejsza noc i kolejna. I podejrzewam, że od czwartku już ma być na plusie. To znaczy, wiecie, w nocy będzie tam powiedzmy dwa na plusie, ale na, powyżej dziesięciu, nawet dwanaście stopni ma być e, później, ale e, deszczowo, deszczowo. Także no nie wiem, co ja wolę. Ja chyba wolę jednak mroźno i słonecznie niż cieplej i deszczowo. A wy? Napiszcie, napiszcie mi, co wy wolicie. W ogóle jeszcze muszę podjechać do Netto. Netto mam z drugiej strony domu. No i słuchajcie, napiszcie mi, ja wam też może zrobię filmik w Netto. Napiszcie mi, czy takie same produkty, jakie są w Niemczech, są też w Netto? W ogóle wiecie? W ogóle za granicą na przykład, jak widzicie haul zakupowy, haule zakupowe innych youtuberów, to, to, to myślicie, że te same rzeczy są w Netto, w Lidlu, w Rossmannie. O, interesuje mnie właśnie, bo po, polecam taką lampę, taką rzecz z Rossmanna, która jest w Niemczech, ale nie wiem, czy w Polsce jest. Właśnie, napiszcie mi, czy jak ktoś ma takie rozeznanie, czy te same rzeczy, które są w Netto w Niemczech, są też w, w Netto w Polsce, albo te same rzeczy, które są w Rossmannie w Niemczech, są w Rossmannie w Polsce. Jak ktoś, z, jak ktoś ma takie rozeznanie, no to fajnie będzie, jak napiszecie. A ja jadę sobie jeszcze trochę Na jeziorko. I tak teraz chcę. No nie jestem głodna, potem sobie zrobię coś do jedzenia, a jak zgłodnieję, to sobie zjem te szprotki, bo są bardzo zdrowe. A mam ochotę teraz na taką naturę, tak niczym się w ogóle, niczym się nie zajmować, w ogóle wyłączyć myślenie i tak odetchnąć na, na łonie natury nad naszym jeziorem, bo tam też jest pięknie, pięknie. Jest godzina tak około dwunastej w południe, więc jest cieplutko, słoneczko akurat stoi tak, w takim miejscu, że ogrzeje mnie. Także pozdrawiam, kochani. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach yy, o tym Rossmannie czy Netto. Pozdrawiam. A, pamiętajcie, kciuki do góry, yy, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, za co już teraz jestem wam, wam bardzo wdzięczna. Pozdrawiam.